To nie jest C41 proces, tylko jakiś inny.
Modelka właśnie była tak ubrana jak ja i nie miała ani jednego.
Wiem, już raz to robiłam.
Robiłaś już.
A ja...
A tam do tego drzewka. I jakoś się, nie wiem, musimy wymieniać po prostu, nie? Dobra, to chodź.
Nie ukradnijcie mi telefonu.
O, pierwsza sesja, pierwsza sesja.
A gdzie zostawiłaś telefon?
Tam jest. Zobacz sobie.
Chyba jest okej. No, potrzymaj tak. Okej, spójrz się gdzieś indziej. No, myślę, że właśnie tak mogła...
Dzisiaj mam dobry outfit do <laughs> wyginania.
Już, Celinka, jesteś wolna, czy nie?
Tak, w sensie jestem wolna.
Dobrze.
Po prostu komentuję. Tu to z tym drewnianym tym to się spieszałaś.
Fajną ma taką kieckę.
Ja włączyłem manualne ekspozycję.
No ja próbuję ja sobie próbuję skompletować strój śląski, ale nie wiem, skąd mam to wziąć.
Taką cottage, nie? Mhm.
Światło pada. Chyba taki przyjemny nieco musimy pogodę.
Nie ma bez koszulki.
Pójdziemy dalej.
Powiedziała, bo nie wiedziałam, co zrobić. Jakby co, to ja tutaj mam, można W zeszłym roku też miałaś całą torbę, ja to pamiętam.
Proszę. To jest twój chyba, nie?
Ja mam dwóch paznokci, proszę mi to robić.
A nie wiem.
Nie, to jest twój.
Ja to na pewno, no. To jest tak. Tylko dekolek jeszcze z przodu. To nie wiem.
Tak to była na ten
Czekajcie, bo coś mi się... Coś się podoba?
Oprócz was nikt.
Nie wiadomo. Spójrz się na mnie, proszę. Mhm. Dalej patrz się na mnie.
Nie, trzeba to spokojnie.
Jezus, piękne będzie to zdjęcie.
A wiesz co, Ola, to ja wiesz jeszcze tam...
No.
Kasia jest Kasia, to już pamiętam Kasia.
Myśl o drugiej stronie patrza, o tej stronie. Dobrze. Się zdenerwowała na mnie.
Jaką masz wizję, to już robimy.
Ja nie mam 20.
Czasami improwizujemy. No nie, czekaj, bo całą rozwalę włączyłem.
Robić zdjęć przez chwilę i ja też tak mam, że muszę go wyłączyć i dopiero włączam to.
To chodźcie.
I właśnie dzisiaj czat
Ładnie.
No, pięknie.
GPT i powiedział mi, że to spróbuj wyłączyć jakąś tam pierwszą kurtynę, jakaś
Tylko nie możesz za łuku, bo ci nudę wystawi.
No właśnie widzę, widzę.
tam migawka ci się wtedy włączy, coś tam się zmienia z mechanicznej na elektroniczną albo na
I tu mogę?
Mhm.
odwrót. No i zrobiłam to i dzisiaj mi się nic nie wydarzyło.
Wysłałam chłopu, napisał mi no nieźle.
Ale nie cykam tyle zdjęć też, co normalnie.
Więc na razie jestem w takiej fazie testów i zastanawiam się, żeby kupić szybko nowy aparat, ale
Albo możesz wypożyczyć.
boli mnie to, bo koszt wypożyczenia...
Bijemy? Tam się na...
Liść się.
Co?
Lecą ci te
Liść się.
O, przepraszam.
włoski.
Taki fryzjer.
Ale to co, mamy mieć jak? Zapięte płaszcze?
Mhm, zapięte płaszcze.
Dobrze.
I takie wiecie, jak się dotykacie w ogóle. Jak takie dwa złe psy.
Zły dotyk, no.
To tam masz psy.
No tak.
Jest.
No Oli bym się bał. A co włączę sobie różnicę?
No.
Super. Nie no, Niko z tymi oczami cudownie. Nie, to serio za szybko.
Jak w Matrixie.
No, no, no. Idziemy na wprost. Oddalić się? Obie naraz? Nicole bardziej, bardziej. Dobra. Jeszcze trochę, Nicole. Dobra.
Może się wyczuć.
No? Czy mogłabyś jednak w sensie usiąść sobie, ale wziąć nogi na przykład, tak? Obie?
Żeby mi jakieś mrówki nie weszły do dupy.
No właśnie, wiem, że musisz sobie właśnie spojrzeć, czy czasem coś tam nie chodzi, wiesz? Nawet możesz tak na przykład. Okej, a spróbuj się tak wtulć jakby w tę wódę.
Ale nie można na nie wchodzić. To je...
Stop.
Nie wygląda. Trochę problem był z tym, że mróweczki i inne jakieś, wiesz.
Mogłem też poczekać. A chuj.
No i niestety.
A, to już twoje. <laughs> Ale to akurat z backstage'u bardzo.
<laughs> Ładnie ta kolumna też wygląda, kurczę.
W ogóle to... No proszę.
O.
Kto tu jest?
No jaki ładny.
Dobra. Zaczynamy. Możecie swobodnie się ruszać, możecie, wiecie, chodzić dookoła. Tak, no super. Właśnie raczej chcę, żebyście, wiecie, były takie poważne, ale takie, wiecie, tajemnicze trochę. Super. Mhm. Jakoś tak sobie bliżej zrobimy. Mhm. Super. Możecie się właśnie na spojrzeć teraz do mnie. O, super. Jak coś, to będę was tylko dotąd. Nie martwcie się. Mhm. I spróbowały właśnie jakoś rękami wzajemnie, wiecie, ze sobą. Mhm. Okej, a spójrzcie się na siebie. O.
Czerwony jaki fajny.
Buziaki.
I mówisz, że mogę się dojebać tak.
No dojedź to sami tam.
No i fajnie.
Sami tam, niezależnie.
Wchodzę w kadr, sorry.
Spoko.
Ale nie, to
Nie, a zrób to już nogą. Tak.
O.
Dobra, czekamy. Możesz iść troszkę dalej, jak chcesz.
Zajebiście.
Super. Troszeczkę możesz iść dalej, troszeczkę. Schylasz się i robisz tą taką. No. Mhm.
Dobra, ja mam co chciałem. Nie wiedziałem, że to chcę, ale mam.
Coś chcę sprawdzić.
Czekamy.
Poczekaj tam proszę sekundę! Mam tu lufę taką trochę dłuższą. Możesz to...
Elegancki.
O, to fajnie.
Zdejmę.
O.
O, to ładne.
Taki brzuszek wyrzeźbiony.
<laughs> O, to prześwietlone.
Ale ładnie. <laughs> Tak, ma swój urok. Tak.
Kamyczek tak złapać idealnie za tobą.
23 mam.
Jak się podobało?
Bardzo fajnie, mam nadzieję, że następnym razem też mi się uda tutaj być.
A tobie jak się podobało?
Też bardzo. Mam nadzieję, że wrócę jeszcze na taki spacer.
A tobie jak się podobało?
Super jest, zrobiłam piękne zdjęcie, ale to zobaczycie dopiero później. Zapraszam na mój profil.
O, zostań tak.
Prywatna reklama.
Czekaj. Czekaj, żeby mi jeszcze fajnie. No, no, no i troszkę niżej. O, no.
Jak się podobało?
Super! Polecam. Nicole Solich.
O, kurwa, nice. O. Kurwa, jak reklamę tego, napisałem, że